Plan zrealizowany, myślę, że to były dobre taktyczne wyścigi. Takie lubimy i wiemy, że zawsze te przedbiegi tak wyglądają, także jesteśmy optymistycznie, patrzymy na nadchodzące finały i wiemy, że z wyścigu na wyścig będzie coraz lepiej.
Bardziej nam chodzi o to, żeby nie pogubić tych naszych odczuć, które są między nami w łódce, co się dzieje, bo to naprawdę się wiele dzieje i wiele można czuć. Tak jak Ania powiedziała, taktyczne biegi nas interesują z rezerwą taką w środku dystansu, żeby złapać tam luz i przygotować się do tego finiszu.
To wszystko jest, my nad tym pracujemy podczas każdego treningu, także myślę, że tutaj zrobiłyśmy po prostu dobry, taktyczny wyścig. No i tak jak powiedziałyśmy, nasze koleżanki już odpoczywają, my teraz do nich dołączamy i regenerujemy siły na jutrzejszy finał czwórki i na piątek na kolejny finał dwójki.
To jest dla nas taki dłuższy przystanek, jeśli chodzi o Mistrzostwa Świata. Tą taką szczyt formy zawsze szykujemy na Mistrzostwa Świata. Tak mamy to opracowane razem z trenerem. No i tak jak powiedziałam w wcześniejszym wywiadzie, tutaj taktyczne założenia realizowane na dany etap przygotowań, który mamy w sobie i wiemy, że jesteśmy w takim etapie i to akceptujemy. A na szaleństwa i pełen power przyjdzie czas na finały Mistrzostw Świata.